Mamy to! Nowa FIFA właśnie dzisiaj wystartowała. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale już z FIFA Mobile 22. Dzisiaj omówimy sobie pokrótce właśnie tą nową FIFA, bo teraz nie ma za dużo rzeczy. Ponieważ już na przykład wykonałem właśnie sobie startowe te skill game'y i co? Na samym starcie pokażę wam jeszcze paczkę, którą otworzyłem i co z niej trafiłem. I cóż, teraz przejdziemy sobie do omawiania FIFA. Na samym starcie questy, czyli nic specjalnego. Oczywiście mamy za head to head, Fire Attack, no i za wykonywanie te startowe różne rzeczy, na przykład w head to head te trzy mecze. Myślę, że to dzisiaj zrobimy sobie. No i oczywiście co 24 godziny mamy dzienne właśnie skill game'y. Tutaj dostajemy do Star Passa właśnie punkty, które przydają nam się właśnie do następnej zakładki, jaką jest Star Pass. Tutaj odbieramy sobie oczywiście zawodników, nic nadzwyczajnego. To dokładnie jest to samo, co było w poprzedniej FIFA. Następną rzeczą jest market. Tutaj mamy właśnie zwyczajny market, możemy paczki otwierać darmowe codziennie oraz różne rank upy, skill boosty, coinsy, gemy, tak jak zawsze to bywa. Tutaj mamy nagrody za punkty, które są w takim mini evencie, ale to później przejdziemy. I oczywiście za ligę, ona się odblokowywuje od poziomu 10, jak się nie mylę. I cóż, otworzymy sobie teraz w Now and Later właśnie takiej zakładce paczki. Otworzymy elitkę jedną. Może trafimy walkout nawet, fajnie by było tą animację zobaczyć, ale niestety nie mamy. Stindl. Nową rzeczą również jest właśnie pojawienie się, ile on mniej więcej kosztuje. A więc tak to wszystko się prezentuje. Otworzymy sobie jeszcze dwie paczki z 70 overalla zawodnikiem. Tak te Now and Later pointy, nie można ich więcej zebrać. A więc sobie po prostu je otworzymy. I cóż, teraz przejdziemy sobie do następnej zakładki takiej jakby, którą jest Exchange. Tutaj możemy sobie zrobić bazową ikonę, to można powiedzieć, to jest SBC takie, bo możemy przepalić właśnie 80 zawodnika z pomocy, napadu, bramki oraz defensywy, coinsy i możemy za to dostać ikonę. Oczywiście również coinsy możemy sobie zdobyć. Następnie mamy market, on jest od poziomu 5 i ligę od poziomu 10. Ja dzisiaj sobie odblokuję market, ale on, jak dobrze pamiętam, nie będzie jeszcze aktywny teraz. I cóż, teraz następną rzeczą jest Division Rivals. Trochę tu się zmieniło, jak widzicie, bo możemy sobie wybrać w taki sposób, co chcemy grać. Na górze mamy nagrody i również nowa rzecz, to możemy sobie wybierać, jakie stadiony chcemy mieć jako swoje podstawowe. I cóż, następnie mamy eventy, gdzie się pojawiają, czyli ligowe tury. To jest pierwszy taki mini event na start. Tutaj sobie rozgrywamy codziennie takie skill game i mecze. Mamy nagrody za to, możemy sobie zawodnika odebrać. Najlepszy jest Diogo Jota, albo na przykład taką elitkę otworzyć. Następnie mamy daily training. Tutaj sobie również robimy skill game. 3 możemy codziennie. Nagrody dostajemy za te właśnie te punkty, które dostajemy za wykonywanie tego. Tutaj mamy również mecze jako drugie teraz. Później będą te special treningi i później tak od nowa to będzie leciało. I cóż, przejdziemy sobie teraz jeszcze do jednej ważnej rzeczy, jaką jest zmiany w meczu. A mowa tu tak dokładnie jest o zmianie kamery. Możemy zmienić na drugi, trzeci, czwarty oraz z powrotem na pierwszy, to jak komu będzie lepiej. Oraz możemy zmieniać teraz zawodników. To jest naprawdę według mnie superowe, bo teraz na przykład uznajmy za takiego Timo Wernera, wpuścicie sobie jakiegoś zawodnika, zapisujecie to, teraz musicie odebrać piłkę i wykopać ją na przykład na out, wyrzucić. Wykopmy sobie gdzieś i wyrzucimy na out. I teraz ten zawodnik właśnie wejdzie. Uważam, że to jest naprawdę świetna opcja. Brakowało tego w FIFA. I cóż, teraz przejdziemy sobie do składu. A więc teraz właśnie przechodzimy do składu. Tak się prezentuje mój. Jeszcze tylko brakuje mi ulepszyć bramkarza, zmienić go na jakąś 80 i mam cały skład 80 plus.
Udało mi się nawet trafić jeden walkout już w tej FIFA, jest nim właśnie Jorginho. Z paczki, kurczę, nie pamiętam jakiej, ale z którejś go trafiłem paczki. Możemy tutaj sobie jeszcze kliknąć X over, ale to zbytnio nam nie pomaga. I co, teraz sobie właśnie powiemy, co się zmieniło tutaj, bo tutaj zmieniły się właśnie, że mamy skill moves, czyli możemy dobierać dla zawodników skill, czyli to, co wykonuje podczas meczu ten zwód, jaki chcemy. Właśnie że będziemy sobie mogli wybrać. Oraz mamy tutaj oczywiście ławkę rezerwową, możemy ją sobie wymieniać albo dodawać na przykład zawodników sobie z ławki rezerwowej sobie, o, możemy dodać Tarkowskiego. Na przykład możemy dodać sobie jeszcze właśnie Joa Caleo. I tak to wszystko się prezentuje. Uważam, że naprawdę super gra się. Ja dzisiaj sobie pocisnę troszkę właśnie w Division Rivals, pocisnę sobie w head to head. Rozegram za chwilę jeszcze jeden mecz i otworzymy sobie na zakończenie odcinka paczuszkę. A więc skończyłem już ten meczyk, teraz sobie otworzymy tą paczuszkę i zobaczymy, co w niej nam wypadnie. Na samym starcie coinsy, rank upy, tutaj skill boosty sobie pominiemy szybciutko i przejdziemy do zawodników i zobaczymy, <clears throat> kogo trafimy. I powtórka, a więc dziękuję za oglądanie, do następnego odcinka, cześć!